Hej, witajcie. Tym razem nie na siłowni, nie na zawodach, a w miejscu, gdzie właściwie jest całe centrum dowodzenia, jeżeli chodzi o moje wsparcie, wsparcie dietetyczne. To nasze paliwo, które jest nam potrzebne do realizacji naszych działań. Jesteśmy w kuchni, w samym sercu kierownictwa kuchni White Taste. Jak wiecie, kojarzy się Wam na pewno ta nazwa, bo wiele razy mieliście okazję zajrzeć do moich posiłków, mojej diety. Opowiadałem Wam, w jaki sposób się odżywiam, w jaki sposób posiłki może są przygotowane, ale tak bardzo ogólnie. A dzisiaj chciałbym Wam zdradzić wspólnie z Michałem, który jest szefem kuchni, moim dobrym przyjacielem, z którym ustalam moją dietę. On ją w pełni realizuje, jak widzicie, ze skutkami pozytywnymi, bo udaje mi się formę zrobić. Jest to taka bardzo nowoczesna forma przygotowania posiłków, nie tylko dietetycznych, bo wiele osób korzysta z różnych diet, które są tutaj przygotowywane. Jeżeli chodzi o moje przygotowania do zawodów, to te posiłki są tak na tyle wartościowe, tak dobrze przygotowane, że mogę bez problemu zabierać je ze sobą nawet za granicę na dłużej niż 1-2 dni i są one w tak dobrej kondycji, powiem, utrzymane, że mogę bez problemu je później spożyć i nie martwię się o to, żebym miał jakieś problemy z utrzymaniem diety, będąc na wyjeździe, będąc na zawodach. Ale tajemnicą sukcesu jest właśnie maszyna, o której Michał właśnie zaraz Wam opowie i sposób, w jaki te posiłki są na wynos przygotowane i sposób, w jaki są zabezpieczane przed różnymi takimi złymi, negatywnymi skutkami całej obróbki, która towarzyszy właśnie przygotowaniu posiłków. Może przekażę głos Michałowi i nam opowie, jak taki posiłek, zanim dotrze do oleja, jest przygotowany i zabezpieczony, żeby olej był zdrowy i nic mu się nie stało i nie zaszkodziło i mógł swoją dietę utrzymać. Może proszę, Michał, powiedz, w jaki sposób taki posiłek jest przygotowany, że utrzymuje swoją wartość, już nie wspomnę o smaku, bo smak oczywiście też jest w pełni zachowany. I jak ten posiłek jest zabezpieczony, że bez problemu mogę go zabrać ze sobą i nawet dłużej niż jeden dzień lub dwa on wytrzyma.
Ważnym aspektem na pewno jest tutaj pakowarka, która umożliwia nam na przechowywanie i przewożenie różnych posiłków. W tym przypadku załóżmy dań tutaj Marka, które no często z nim dosłownie latają tak naprawdę. Przewozi je w różne strony Europy i nie tylko. Więc tutaj używamy folii, która jest termozgrzewalna. Pod wpływem wysokiej temperatury i opakowania odpowiedniego do spakowania takiego posiłku możemy się cieszyć świeżością przez to, że nie mamy Styczności właściwie z powietrzem. Produkt, który został prędzej przygotowany, wiadomo, w odpowiedni sposób, w odpowiednim sprzęcie, zostaje spakowany w pewnym sensie może nie do końca hermetycznie, ale jest zabezpieczony przed wpływem świeżego powietrza. Że tak naprawdę produkt w tym momencie się nie utlenia i dzięki temu przedłużony jest jakby proces spożycia. Istotną sprawą jest na pewno cały proces produkcji tak naprawdę, od momentu pieczenia po wychłodzenie danego produktu, bo jeżeli my coś pieczemy i nie zdążymy tego wychłodzić, to tak naprawdę ten produkt cały czas się gotuje, my nie zatrzymujemy jego procesu, a my staramy się po prostu jak najszybciej schłodzić dany produkt, przez to, żeby wszystkie właściwości odżywcze i smakowe zostały zachowane w produkcie i dzięki temu przez dłuższy okres czasu możemy cieszyć się świeżymi, smacznymi posiłkami.
Dobra, Michał, powiedz mi teraz, odpowiedz mi na jedno takie zasadnicze, ważne pytanie. I to nie tylko moje pytanie, tylko ludzi, którzy patrząc na mojego omleta, czy to jest tego w wersji rannej, czy w wersji wieczornej, zadają mi to pytanie, dlaczego on jest taki dobry, dlaczego on tak wygląda i czy to jest naprawdę omlet, czy to jest prawdziwy omlet, czy nie jakaś ściema. Ja już wiem dlaczego, bo naprawdę korzystam z tej formy obróbki jakiś czas, ale może wytłumaczmy innym, tym, którzy się tak dziwią, nie dowierzają, dlaczego ten omlet tak wygląda i tak smakuje.
No to już tłumaczę. To nie jest tylko do końca moja zasługa, w pewnym sensie też, bo zakupiłem to urządzenie. To jest najnowszy Thermomix, urządzenie do miksowania i rozdrabniania najróżniejszych produktów. Ten produkt ma w sobie temperaturę, którą możemy też wtłaczać podczas danego miksowania. Dzięki temu możemy rozbijać niektóre drobinki, które w normalnej obróbce podczas miksowania blenderem czy jakimś innym melakserem byłoby to niemożliwe. Thermomix ma bardzo dużą moc i wydajność i dzięki temu możemy napowietrzać na przykład omlety Marka, które dzięki temu bardzo fajnie wyglądają, no i też przy okazji smakują. Są wyższe, pulchniejsze, nie są zbite, nie są takie standardowe, jakbyśmy przygotowali na co dzień w domu, więc dosłownie, to jest taki nasz...
Wyglądają jak sernik. No i ty dbasz o to, żeby też smakowały podobnie, bo takie dodatki typu wanilia, no cynamon, no naprawdę wpływa super na smak.
<laughs>
Jeżeli wykonujesz samego omleta z samych białek, którego jem wieczorem, no to wygląda faktycznie jak sernik, nie?
Właśnie o to chodzi, no staramy się w jakimś stopniu tutaj urozmaicać, żeby te na pozór proste posiłki z prostych składników były dość niestandardowe, tak żeby dana osoba, która przez dłuższy czas korzysta z diety, która no nie jest wcale łatwą dietą na co dzień do spożywania, miała po prostu trochę satysfakcji i uciechy z tego, że może zjeść ciekawe, smaczne posiłki.
Powiem Wam, że bardzo miłe jest, jak dostaję wyprawkę na taki wyjazd na zawody, który trwa kilka dni, właściwie taki przedłużony weekend. I proszę Michała o to, żeby w dany dzień była pewna ilość posiłków z zawartością, no przede wszystkim z gramaturą, bo jak wiecie, no, te najważniejsze dni, które są przed startem, to jest, przypada okres ładowania. Dla mnie bardzo ważny to, żeby pewnych składników, makroskładników było więcej, pewnych było mniej. Michał dostaje takie wytyczne, które wcześniej właściwie ustalamy. Taką strategię kulinarną ustalamy razem, bezpośrednio. Michał to wszystko zapisuje i dostaje później na wyjazd taką wyprawkę, a tam na każdej takim pojemniku, takiej folii jest napisane piątek, wołowina 100 gram, ryż 200 gram. Smacznego. No to wiecie, jak ja sobie takie odpalam taki posiłek, jest dodatkowa motywacja, żeby dietę trzymać. Wiem, że kciuki są też mocno trzymane za mnie, za to, żeby wszystko się udało. Także dostaję taką wyprawkę, jak już widzieliście na zdjęciach, mnóstwo pojemników. Ostatnio zamieściłem z ładowania. To właśnie było to, co ustaliliśmy. Jest trochę tych pojemników. Michał specjalnie dopasowuje wielkość pojemników, żeby mógł łatwo podczas podróży je spożywać, żeby się dobrze pomieściły w walizce, żeby nie było nadbagażu. Wszystkie sprawy bierzemy pod uwagę, dlatego ta podróż przebiega zupełnie inaczej. Sam tam pobyt razem z utrzymaniem diety. Właściwie jak wyjmuję coś takiego, zawodnicy nie też patrzą, mówią, a gdzie to kupiłeś? Ja mówię, w Polsce. Gdzie? W White Taste w Polsce. I to tak właśnie wygląda. Ja jestem może jedynym zawodnikiem, który korzysta z gotowej takiej formy diety. Może wielu pomyśli, że ale wygodniej sobie znalazł, nie chce mu się jedzenia robić. No nie, współpracujemy z Michałem od pewnego czasu. Namówiłem go na to, żeby pomagać ludziom w utrzymaniu diety, pomagać im właśnie dla tych, co nie mają czasu w przygotowaniu posiłków, nie tylko też sportowcom. Ja jestem taką osobą indywidualną, rozpatrywaną bardzo indywidualnie, czego bardzo się cieszę, ale każdy może skorzystać ze swojej diety, realizując ją tutaj. Jest to pewnie jakoś kosztowne, ale sprawa elastyczna, jeżeli chodzi o dopasowanie diety i ceny. Jeżeli chodzi o mnie, no bardzo mi to pomogło w przygotowaniach. Jestem bardzo wdzięczny Michałowi, całej ekipie, że mogłem realizować swoją dietę w taki sposób. Także mogę polecić to. Robiłem wiele lat posiłki sam. Widzieliście, będąc na wyjeździe w Anglii czy w Irlandii, musiałem wrócić do przygotowania posiłków samemu. Też trochę dziwnie, aż się tęskni później za tym white'em. Ale no jakaś odskocznia jest. Myślę, że no należy umieć samemu przygotować posiłki, ale taka wygoda na pewno pomaga w przygotowaniach. Jest to zupełnie nowa, taka innowacyjna forma przygotowania do startów, ale myślę, że jeżeli robię coś profesjonalnie, no to korzystam z profesjonalnej pomocy. Jak najbardziej jestem z tego zadowolony.
Także widzicie taką tajemnicę naszego, nie tylko mojego, wspólnego sukcesu od kuchni, można powiedzieć, bo wdarliśmy się zupełnie do samego centrum dowodzenia. Chciałem, żebyście wiedzieli, jak wyglądało to przygotowanie od strony kulinarnej do moich startów. Jesteśmy po trzecim starcie, gdzie powiem Wam szczerze, że naprawdę jeszcze raz potwierdziły się moje oczekiwania co do przygotowania samej diety, samej wyprawki, można tak powiedzieć, na zawody, jeżeli chodzi o wyjazd. Tak to wygląda i tak to będzie wyglądało w przyszłości, bo nie zamierzam zmieniać moich nawyków, jeżeli chodzi o kulinarne tutaj przyzwyczajenia do White Taste. Jedyne co mogę, to zaprosić wszystkich chętnych skosztowania ciekawych, nie tylko dietetycznych produktów do White Taste w Gnieźnie na ulicy Sobieskiego. Jeżeli ktoś będzie miał jakiś problem, zapytanie, by przejeżdżał, a miałby kontakt do mnie, niech da znać wcześniej jak najbardziej, jak tylko będę mógł i znajdę czas, ugoszczę wspólnie z Michałem. Będziecie mogli sami posmakować i przekonać się na własnych podniebieniach, że naprawdę dieta nie musi być nudna, nie musi być niesmaczna, a może być ciekawa i naprawdę zachęcam Was do tego, żeby zadbać nie tylko o własne zdrowie, jak również mieć jakąś radość z tego, że możecie tą dietę jakoś realizować. Do zobaczenia.
Dziękujemy.